A ja mówię mu tak, panie profesorze, a nie będzie pan profesor się śmiał? On mówi, nie będę się śmiał. A na pewno? On mówi, na pewno. Panie profesorze, o cmentarzu. Jestem na cmentarzu i chodzę między grobowcami i to mi daje taki spokój, takie zaangażowanie w to utrzymanie tej postawy. Bo ja bym nie myślał o tym, to automatycznie bym się trząsł, ruszałbym się, wierciłbym się, no nie wytrzymałbym tak, inni modele nie wytrzymują, no bo chyba nie myślą o czymś, nie wiem, o czym oni myślą, ale nie myślą. A ja się uspokajam właśnie, że jestem na cmentarzu, jestem wśród grobowców, wśród grobów, jestem, o, tam gdzieś pogrzeb idzie, słyszę jak tam tego i to mnie uspokaja. Amaretto, czy jakieś inne winko, ciasteczko i właśnie leci opera. Przy świeczce leci opera. Ja czuję się, jakbym był w teatrze. I jakoś tak automatycznie w czas, raz, majteczki, buch, siedzę. Bo ja wiem, ja widzę, kiedy się mam rozebrać. Ale nadal, mimo że jest 24 rok się zacznie, nadal mam obiekcję przed następną grupą znów. Bo wiem, że oni mnie tylko robili na egzaminie głowy, prawda? Ale nie widzieli mnie rozebranego. Ja mówię, coś taka pilna. Poczekaj, że jeszcze, popatrz, jeszcze tam ci jeszcze nie zrobili, jeszcze gliny nie narzucili. Ja mówię, niech pani robi ręce, niech pani robi głowę, coś tego, niech pani robi wszystko, ale kolana niech pani robi, no. Na rzeczy intymne przyjdzie czas, ja mówię.
Pan ma świadomość, że pan ma bardzo ładne ciało?
Mam świadomość i lubię się oglądać w lustrze. Ja sam się w sobie zakochałem po prostu. Ja wiem, że mam ciało alabastrowe. Ja to studentom powtarzam, że ja mimo swojego wieku mam ciało alabastrowe. Niestety tak jest i to się nie wstydzę. Nie ma tremy. I widzę się w lustrze, mam lustra. Mnie nikt nie powie, że nie jestem na przykład zgrabny, na przykład czy coś. Mnie nikt nie powie, ja mam piękne ciało. Ja sam się w swoim ciele kocham. Głowa jest 3-4 tygodnie. Konstrukcja pod duży jest i szkic jest mały jeszcze, no to 2 tygodnie, 3 tygodnie. Konstrukcja pod duży, 2 tygodnie, do 2 tygodni. No i potem już do końca do 29, 28 stycznia, bo tak się kończy pierwszy semestr. Leci się z aktem.
To jednak kosmetyki też ciało niszczą, jednak to niszczy ciało. Tylko tak troszeczkę jak do co trzeba, tego gdzieś tam posmarować tylko czy tego. A tak to raczej nie. Raczej natura, raczej natura. Także opalanie się tak samo, to raczej bez żadnych filtrów, żadne smarowanie, tylko po prostu trochę słońca, trochę wody, trochę cienia, żeby nie za dużo i jestem opalony. Przyprowadziłem kolegę na akademię, no i bo szukał pracy. Ja mówię, to przecież wiesz, postoisz, czy posiedzisz, czy poleżysz i ja zawsze te pieniądze są i zawsze tego. No i on się zgodził. No. No jak mu powiedziałem, że trzeba się też rozebrać później, powiedziałem mu tego, no to mówi, a to chyba nie, bo ja się wstydzę, a poza tym ja nie wiem, ja bym się miał jak księdzu wyspowiadać. A ja mówię tak, a cóż to księdza obchodzi? Ja się wcale księdzu nie spowiadam, co ja robię przecież. Przecież ksiądz, to jest moja praca i co to przecież ksiądz wie, że przecież jak rzeźby powstają, przecież, że przecież wszyscy są nadzy przecież, a przecież w Kaplicy Sykstyńskiej przecież w Rzymie, to przecież tak samo tam są te freski, to wszystko nagich ludzi przecież, a jednak są biskupi, papieże i wszystko. Artyści to robili i pokazali człowieka jako człowieka. Przecież Adam też był goły przecież, Ewa była goła i inni ludzie byli goi. Dlatego my są urodzeni gołymi i tacy jesteśmy, no cóż, co się wstydzić, no. A, bo młode dziewczyny, młode chłopaki, jak to tak tego. Jak chcesz, wybieraj. Ja ta pozuję i pracuję. I tak zostało.
Tu pure, o principessa, nella tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore.
Gdybym mógł wyjść z akademii na rynek nago, to bym poszedł. Gdyby mnie zatrzymano, to bym poszedł i bym się nie wstydził. Nie wstydzę się siebie po prostu. Gdyby mi nic nikt nie zatrzymał, że to jakiś wariat idzie, to bym tak poszedł i bym się pokazał. Dlaczego nie?
Także moje życie, że tak powiem, nie, po różach takich kolczastych szło. A jednak sobie daję radę. Ja wszystko w domu robiłem, od sprania, od wszystkiego, od kąpania dzieci, od wszystkiego. Wreszcie powiedziałem dość. No i kolegę spotkałem i chodź na akademię, no i załapałem się, czemu nie. Tak się zdało, że modelka była i uciekła. Z rysunku można uciec, z rzeźby nie. Bo za co tydzień jest inna poza na rysunku, prawda, bo rysują. A tutaj jest jedna poza, jedna, 7, 8 tygodni. No i przyszedłem. I właśnie pan Badyna, ten co czas u niego byłem, ten właśnie z brodą czarny, czy mógłbym przyjść w październiku do niego, że będzie pan u samego mistrza Koniecznego, bo jeszcze pan profesor Konieczny jeszcze był i ja przyszedłem w październiku pod drzwi, on mnie poprosił, pokazał mi oczywiście profesorowi. Profesor oczywiście zadowolony był, że ma młodego faceta jeszcze, bo że to byłem młody. To nawet muszę powiedzieć, że jestem oburzony, że mi studentka powiedziała, panie Andrzeju, jest pan w teledysku z Dodą. Są pańskie rzeźby siedzące, tylko nie te, tylko jeszcze ze starszych lat, no nie? Skąd te rzeźby się wzięły? U Dody, gdzie ona była? Ja nie widziałem tego teledysku, no bo nie mam internetu, nie? A ona ma tych teledysków bardzo dużo, Doda, że trzeba byłoby chyba cały dzień siedzieć, żeby ten teledysk dołapać, bo ja bym dołapał ten teledysk, to może bym jakiś użytek z tego zrobił, bo jeszcze jak jeszcze, ale z nią, w tym teledysku. Model zarabia na Akademii 11 zł na godzinę. Z tym podatek, wszystko jest odjęte, także wychodzi to dokładnie 9,20 czy ileś na rękę w ten czas. Summa summarum po 3 tygodniach czy 4 tygodniach to daje tę kwotę gdzieś 400. A chciałbym, to mógłbym mieć, bo przecież ta modelka tam stoi w kącie właśnie, ta rzeźba Renata, to przecież babka wolna jest i ja z nią jestem na dobrej drodze i na kawę idziemy, czy na piwo idziemy, czy gdzieś idziemy, czy po pracy, czy jak. No. A jednak nie. Człowiek już na zimne, że tak powiem, dmucha. Ja sobie daję radę, ja sobie upiorę, ja sobie ugotuję, ja mam wszystko w domu, ja sobie upiekę, ja wszystko, bo ja jestem nauczony, mnie w domu macocha nauczyła wszystkiego robić.
Taki jestem i jaki jestem i na pewno się już nie zmienię i taki pozostanę aż do śmierci. Zwariowany, ale taki, jaki jestem. Kontrowersyjnym jestem modelem i tak mają o mnie napisać po śmierci w książkach, że był model kontrowersyjny, ale był na wagę złota. Tak.